Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jestem w mojej paskudnej, spranej koszulce, bo wszystkie inne są w praniu, a za to mam zimne kakałko, które już jest chyba niezdatne do picia. Tak więc mocne 2 na 10, miejmy nadzieję, że nie będzie mocne 2 na 10 dzisiejszą grą, czyli The Last Monday, czyli to jest chyba horror o Garfieldzie, czy coś takiego? Zaraz się wszystkiego dowiemy. Gra w ogóle jest, widzę, w 1 na 1 perspektywie, w sensie taka, wiecie, instagramowa, kwadratowa. WASD się steruje, patrzy się myszką, biega się shiftem. Okej. I podejrzewam, że musimy pójść do domku tutaj Garfielda. Proszę bardzo. Dzień dobry, Garfield. Zgubiłem mój klucz. Czy możesz pomóc mi go znaleźć? Oczywiście, mordo, oczywiście. Klucz może tu zamknięte. Może w budzie? W budzie? Chwila, my tam możemy... O! Okej, Odi, czy ktokolwiek, to chyba Odi mieszkał, prawda? U Garfielda. Otwórzmy bramę garażową, klik. Nie otwieraj garażu. Okej, Garfield? Siedziałeś na kluczu. Twoja gruba dupa przykrywała ten klucz przez cały ten czas. Wejdź do domu. Dobra, nie ma najmniejszego problemu. Locked. To niby od czego jest ten klucz, stary? Od tego? O matko, przez piwnicę? O nie! Kiedy już wpadłeś na dół, to mógłbyś coś dla mnie znaleźć? To znaczy co? Mój jakby pan zrobił mały bałagan i porysował po ścianach. Czy mógłbyś to jakoś zakryć? Chwila, że jego pan, w sensie, że John? A powiem wam, że robi się bardzo, że tak powiem, podejrzanie. Weź walkie-talkie, więc poprowadzę cię przez dom. Garfield, jeśli chcesz lasagne, po prostu powiedz, ci tą lasagne zrobię. Nie musisz w żaden sposób, nie wiem, pożerać mojej duszy. Nie musisz w sumie nic robić, wiesz? Stay inside. Ok, to jest jakaś klatka. Czy to jest klatka od jego? Poczekajcie, to jest szafka. W szafce nic nie ma. O, jest znaczek do zamazania. Doskonale. Świetna robota. To wszystkie znaczki w piwnicy. Mój pan trzyma coś mojego w sejfie na dole. Musimy go prawdopodobnie otworzyć. Czekajcie. Czy sejf to była ta szafka? Wydaje mi się, że tak, prawda? Czy to jest sejf? To jest sejf. A Tu nic nie ma. A ja to miałem otworzyć, zobaczcie. To był safe? Możemy zobaczyć kartki. Safe inside. Stay inside. Bad kitty, don't look. W sensie, że zły kotek, nie słuchaj, kłamstwa. Kotek wszystko zjadł. Tylko w środku bezpiecznie. Na zewnątrz to marzenie. Bla, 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 głupia muzyka, koniec czasu. Czy to jest... Aha, I miss Kitty, no Kitty. Czy to chodzi o... Czy to chodzi o Garfielda, że to John go jakby trzymał w tej klatce, czy... No bo otworzyliśmy ten safe i jakby to nam nic nie daje. Tam się coś świeci, zobaczcie. A bo to był safe! <sighs> Mądry czoklet, to poczekajcie. W takim razie tu musi być jakiś kod, prawda? Gdzieś tutaj jakiś kod zapisany. 01876. 01876. 01876. 01876. Proszę bardzo. Szybko, weź ten relik i uciekaj. Biorę relik i uciekaj, uciekaj, uciekaj. Chowamy się w szafce, prawda? Szat. Kto to był? Przed kim uciekamy? Muszę się napić kakałka, bo inaczej nie wytrzymam. Jakie niedobre kakałko! Jakie słodkie! Biegnij na górę. A o to chodzi? W sensie mam się ukryć i szybko wybiec? Dobrze rozumiem? On przebiegnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Run upstairs! Szybko! O! Biegniemy, biegniemy na górę, biegniemy do góry, biegniemy na górę. Gdzie? Telewizor. Nie wiem, czy o to chodziło. Mamy to zamalować. Nie ma problemu. Czy my go zamknęliśmy w piwnicy, czy... Mamy tutaj bardzo dużo śmieci. Okej, chyba piwnica jest po prostu zamknięta. Tak, zabita dechami. Ledwo co widać. Nie wiem, czy wy cokolwiek widzicie tutaj. Czy tu jest coś takiego jak latarka? Chwila. Chyba nie. L, E, F, nie. Okna zabite dechami. Nie tak wyglądał dom Garfielda z tego, co pamiętam.
Czy on próbuje się... On się próbuje wydostać i nic nie widzę. Czy coś tu jest? Jest kompletna ciemność. Tutaj też nic nie ma. Telewizor. Tutaj nie widzę, słuchajcie, żadnych innych... Tu są Czy mamy to zamalować? Zobaczcie. Oktober, październik, 31. Lodówka. Cokolwiek. Cokolwiek, co powinienem stąd wziąć. Drzwi zamknięte. Tu nic nie ma. Działa tylko telewizor. Co oni ode mnie chcą? No, widzę, że się dobijasz, ale no co ja ci mam innego zrobić, gościu? Take light bulb. Okej, czy ja mam to wkręcić w łazience? Proszę bardzo. O, wszystko wiadomo. Mieliśmy do Good, now throw the relic into the oven. Wrzuć go do piekarnika. Okej. Niszczymy. Okej. Nagle wszystko się naprawiło. Mamy piękny domek. Lasagna się będzie 2 godziny robiła. Jak timer się skończy, to otwórz lasagne. Póki co możesz odłożyć zabawki. Nie ma problemu. Gdzie my je odkładamy? A gdzie się zabawki odkłada? A, toys. Dobra, proszę bardzo. Jedna zabaweczka, druga zabaweczka. Boom. 10 różnych. Tu zamknięte. Tu zamknięte. O, tutaj piłka, proszę bardzo. Piłkę odnosimy na miejsce. Boom. O, co my tu jeszcze mamy? To. Czy możemy sobie zbierać wszystkie jednocześnie? Nie, musimy za każdym razem iść i odkładać. <sighs> Okej. Ja jestem okej z tym. Jestem z tym okej. 5 zabawek już będzie. Bum. Piąta. Pewnie musimy wyjść na zewnątrz, prawda? Chyba że nie. Tu jest jeszcze ośmiorniczka. Ośmiorniczkę bierzemy tu. Ten klucz mnie intryguje. Czy możemy go podnieść? Nie. Kto by dawał klucz na takiej, wiecie, wystawce? Tu jest konsolka. Konsolka do schowania. O! Misiaczek.
I zostało jeszcze dwie zabawki. Deskorolka. I ostatnia zabawka prawdopodobnie będzie na zewnątrz. Tak obstawiam. Więc... Aha, finish your chores. Czyli skończ to, co robisz. Gdzie mamy tu jeszcze... To jest zabawka, zobaczcie, to jest ten relik. Czy my tego relika przypadkiem nie mieliśmy do piekarnika wkładać? Okej. Okej. Coś się bardzo dziwnego dzieje, ale na spokojnie. Ten głupi pies znowu kopie w ogrodzie. Zobacz, co zakopał. Okej, mordo. Aha, potrzebujesz z garażu łopaty. Gdzie jest garaż? Garaż jest tam, tak? Prawda? Proszę bardzo. Aha. Dzięki, Dobra, poczekajcie, bo tutaj musimy jakoś skakać. O! Byłoby przyjemniej, jakbym widział, co robię i widział, gdzie skaczę, bo ja tutaj nie widzę. Aha, tu jest kolejny, dobra. Hop. Dobra. Kolejny jest tam. Dobra, tak jest troszeczkę prościej, jak podskakuję i widzę, gdzie mam iść. Dobra. Hop. Nie spadnij, mordo. Gdzie mam iść? Tu. Hop. Hop. W tą stronę. Hop. W tą. Hop. Chwila. Okej, jesteśmy na chmurce. Dobrze rozumiem, zaskakujemy na inną chmurkę. I mamy po tych chmurkach skakać? Co? To mi wygląda jak w ogóle jak chmurki z intra Simpsonów. Ale dobra, czekajcie, czy mogę się rozpędzić? Czy mogę się z tej chmurki tak rozpędzić? I... Ło, dobra, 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 dobra. Nie, myślałem, <laughs> że sobie skrócę drogę trochę. Dobra, to doskoczmy do tej chmurki. Dobra, mamy jedną. Albo i nie. Dobra. Trzymam się. Słuchajcie, trzymam się. Okej. A jak ja mam tam doskoczyć? Czekajcie. Ho! Dobra, dobra. Teraz tu. Ho! Dobra.
I teraz... Dobra, jestem. Come on! Co to ma być? To ma być gameplay? Hop, ja się nie zapisywałem się na platformówkę, która jest trudna. Zapisywałem się na horror o Garfieldzie. Proszę bardzo. O, dobra. Hop, okej. Okej, i mamy klucz, słuchajcie, jak teraz nie sfejluję. O! Jest! Mamy klucz. Mamy klucz. Idziemy do garażu. W garażu mamy autko. W garażu mamy też łopatę. I mamy znaleźć, co Odi zakopał w ogródku. Siema, Odi. A zobaczmy to. Kopu, kopu, kop. Piłka. Tutaj. Kopu, kopu, kop. Kość. Tutaj. Kopu, kopu, kop. Gazeta. No i w ostatnim dołku kopu, kopu, kop. Zakopana lasagna. Zapomniałeś o lasagne. Spaliłeś lasagne. Czy to na pewno żyjemy w odpowiedniej czasoprzestrzeni? Przed chwilą była godzina 57 minut chyba. A September. Gdzie jesteśmy? Nasz nowy dom. Co? Znalazłem miejsce dla nas, gdzie możemy zostać. Jak długo tu zostaniemy? Jak długo jestem na zewnątrz? A kto pyta, czy my jesteśmy Johnem? Możliwe, słuchajcie, że my jesteśmy Johnem. Możemy... Chwila, czy możemy nasze autko zatankować? Znaleźliśmy benzynę. Może to jest benzyna do naszego auta? Chyba nie. Może tak. Rozejrzyjmy się. To jest bardzo dobry pomysł. Okna są zabite dechami. Tu mamy jakieś coś do przecinania drutu. A w samym domku, który wygląda dokładnie jak nasz domek, niewiele możemy... Meat snack, przekąska jakaś mięsna. Okej, może trzeba będzie zebrać jak najwięcej itemów, słuchajcie, żeby się dowiedzieć, o co chodzi i co mamy zrobić. Tu jest zamknięte. Tu mamy taśmę. Tu nic nie mamy. Na tej półeczce też nic.
Czy jest jeszcze coś? Tutaj do garażu chyba nie wchodziliśmy, prawda? Open. Aha, tu staliśmy i tu nic nie było. Dobra. Może w aucie coś jest, słuchajcie. Tego nie patrzyliśmy, też nic nie ma. Kuchenka, lodówka. Jeśli coś tu leży, czego ja nie widzę, tylko i wyłącznie dlatego, bo jest ciemno, to się wkurzę. Zamknięte. To co ja właściwie mam zrobić? Wrócić do naszego auta? Może coś podnieść? Z bagażnika? Okna wszystkie są takie same. Może powinniśmy spróbować wyjść... Chwila, nie, tu jest podpowiedź. Okej. Okej. Czyje to jest miejsce? Teraz jest nasze. Nikt tutaj nie wróci. Co to znaczy? Co mi kazałeś zrobić tym razem? Cisza. Okej. Czy my jesteśmy opętani przez kogoś? Bo zobaczcie, ten głos jakby to nie jest głos, który się wydobywa skądś, tylko on się pojawia jako, zobaczcie, taki narrator, admin serwera. Mamy łazienkę, o. Jesteś moim sługą. Ja nie jestem panem. Musiałem usunąć twój język. Co? I napisać sobie przypomnienie, żebyś znał swoje miejsce. Okej. Ubierz się. Okej. Wejdź do samochodu. Okej. Idziemy. Wszystko jest w porządku, prawda? Odetnij linię telefoniczną. W sensie, w którym... Ja tu nic nie widzę, jest za ciemno. Czy to jest linia telefoniczna? Chyba nie, mam iść do końca tego... Nie. Gdzie jest ta linia telefoniczna? Halo. Prawdopodobnie mam iść do tego domku, tak? Czy to jest dom tej dziewczyny Johna? Wydaje mi się, że to jest dom dziewczyny Johna. Tu jest huśtawka, tu jest jakieś tylne wejście. I tu. O, jak dobrze, że gra nam podpowiada, co mamy robić, bo inaczej byśmy się nie dowiedzieli nigdy. Proszę bardzo.
Aha. Dobra. Wspinamy się po prostu. Hop, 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 hop. Przecinamy. I ucisz psa. Okej. Piesku, masz przekąska dla ciebie. I wejdź do domu. Prawdopodobnie głównymi drzwiami, tak? Nie, prawdopodobnie tylnymi. A tylne... Nie, tędy nie. To niby którędy? Jeśli nie tędy... Jest jeszcze tu. A, tu jest wejście. Okej. Chwila. O co chodzi? Przecież my tu... Co tu się... A... Halo? Zamknij? O... Okej. To by było tyle, moi drodzy, w takim razie. Wychodzi na to, że to było demo czegoś. Być może pełnej gry, albo coś w tym rodzaju. Tak czy inaczej. To by było tyle. Nie wiem, co o tym sądzić. Dajcie znać w komentarzu. A póki co, do zobaczenia w kolejnym. Cześć!